Jeśli patrzymy na wojnę w Ukrainie, inwazję rosyjską na Ukrainie, to nie powinniśmy patrzeć tylko to, co dzieje się na polu walki, bo ten konflikt czy inwazja rosyjska na Ukrainę spowodowała wiele procesów, których końca dziś nie znamy. I dzieje się w wielu obszarach. I nie tylko dzieje się na Ukrainie. Ta wojna toczy się w Europie, toczy się na świecie. Jest to de facto konflikt wartości. Musimy sobie odpowiedzieć, jakim wartościom hołdujemy. Czy pozwolimy rządom autorytarnym, dyktatorom na używanie siły i wprowadzanie swojego porządku siłą, czy nie? Odpowiedź jest oczywista, nie. Ale żeby do tego doprowadzić, musimy jako społeczeństwa wspierać tych, którzy się temu opierają, czyli Ukrainę. Jeśli tego nie zrobimy, to następnym ruchem takich rządów dyktatorskich będzie wejście na nasze podwórko. I dziś Ukraina, możemy powiedzieć, walczy za wolność waszą i naszą, czyli i za swoją, ale także za nasz spokój, bo gdyby Ukraina uległa Rosji, to mielibyśmy tego potencjalnego przeciwnika, agresora bliżej siebie, a odległość ma znaczenie. Ta wojna toczy się też w sferze informacyjnej, ale politycznej. Rosja oddziałuje na nasze społeczeństwa. Ma na celu rozbicie jedności pomocy Ukrainie, bo tylko ta jedność i pomoc Ukrainie powoduje to, że Ukraina skutecznie się przeciwstawia agresorowi. Wiemy dziś, że bez dostaw sprzętu, broni i amunicji Ukraina prawdopodobnie nie poradziłaby sobie albo straciła jeszcze więcej terytoriów, co najmniej połowę, czyli wschodnią Ukrainę, albo może i całość. Więc narracja kremlowska, działania wywiadowcze, polityczne są ukierunkowane na rozbicie tej solidarności. Widzimy wiele trendów tak zwanych prorosyjskich, działanie partii politycznych w krajach Europy Środkowej, Europy Zachodniej, na własnym podwórku, w Hiszpanii, Francji. Cel jest jeden: skłonić społeczeństwa do tego, aby nie chciało nam się już wspierać Ukrainy i abyśmy naszymi głosami wybrali takich ludzi, takich polityków, którzy spowodują ustanie tej pomocy. To jest kazus chociażby prezydenta Trumpa, który jasno w swojej narracji mówi, że zakończyłby ten konflikt w 3 dni albo w jeden dzień. Ja zadaję sobie pytanie, w jaki sposób? To znaczy, że pozwoliłby Rosjanom na utrzymanie terytoriów, bo nie ma innego sposobu na zatrzymanie tu i teraz, w tej chwili, jak przyznanie Rosji zajętych terytoriów. Więc te wszystkie obszary skupiają się na Ukrainie. To jest też sytuacja geopolityczna, rola Chin i to mocowanie się interesów. Dziś podział polityczny, który ma na to wpływ, nie przebiega tak, jak to było kiedyś na granicy Niemieckiej Republiki Demokratycznej i Republiki Federalnej Niemiec w czasach słusznie minionych.
Nie pomiędzy Rosją a Stanami, a pomiędzy Chinami a Stanami Zjednoczonymi, gdzie Rosja schodzi z piedestału, z tego podium pierwszoligowego gracza i staje się już drugoligowym graczem, a tym pierwszoligowym są dwa inne mocarstwa. Więc tych czynników jest o wiele więcej i musimy zdać sobie z tego sprawę.